Słuchajcie, coś jest nie tak z moim tatą. Każdej nocy wybiega z przerażeniem z sypialni i śpi do rana na podwórzu. Czy to normalne?
Jak na twojego tatę? Całkiem.
Moja mama przez chwilę tak robiła, ale okazało się, że cierpiała na okropną niestrawność.
Słyszałem o tym. Wystarczy zjeść kilka ostrych papryczek i nieświeżych małży, żeby spędzić całą noc w toalecie.
Kudłaty, proszę!
Stary, Fred, jeśli chcesz, możemy dzisiaj z tobą nocować.
Moja mama ma w swoim sklepie dużo ziołowych środków nasennych. Możemy tam wstąpić po szkole.
Ach, to bardzo miło z waszej strony, dzięki. Widzimy się po lekcjach.
Daphne, dobrze się czujesz? Wyglądasz inaczej.
Velma, kiedy spotykasz się z Kudłatym, to nie spodziewasz się kłopotów?
On woli bawić się z psem. Czujesz? A potem znowu zaczyna. Velma, chodźmy razem na randkę. A wtedy ja odsyłam go do psa. Więc tak, mam z nim trochę kłopotów. A co?
Ostatnio Fred ma małą obsesję. Zrobił specjalny harmonogram, dzięki któremu wie, gdzie jestem i co robię przez cały dzień. Popatrz na to. Jego plan na dzisiaj. Część pierwsza z 12. No wiesz, Fred jest skomplikowany.
Nie, nie jest.
Kiedy zaczyna kontrolować wszystko, co robię, czuję się jak w jednej z jego pułapek.
Proszę bardzo. Próbki moich najlepszych ziół mają kojące działanie na umysł i ciało. Kto chce spróbować?
Twój ojciec nie potrzebuje herbatek, synu. Twój ojciec potrzebuje egzorcysty, łowcy duchów. Przepraszam, ale kim pani jest i czemu panoszy się pani w sklepie mojej mamy?
Spokojnie, Velmo. To jest moja nowa baristka, Lady Marmolada.
Baristka? Czy to ma coś wspólnego z masażem, bo strasznie boli mnie bark.
Zajmuję się robieniem kawy, espresso, latte, cappuccino, czekoladowa mokka i inne. Ale wypędzam również złe moce z nieczystych ludzkich dusz.
Myślisz, że dusza mojego ojca jest nieczysta?
Wnioskuję z twojej aury, że przydałoby się jej czyszczenie. Gdybyś mnie potrzebował, będę za ekspresem.
<laughs> Czyż nie jest świetna? A ten jej akcent jest cudowny. <laughs>